Mamy świetną okazję ku temu, żeby zrobić coś dla siebie, ale też dla swoich dzieci, tak naprawdę nawet dla przyszłych pokoleń. Myślę, że fundacja świetnie o tym wie, ale też pewnie większość z nas. Jedno drzewo, duże drzewo to zasilenie w tlen dla kilku osób, więc tak naprawdę kilka tysięcy drzew zaspokaja potrzeby, jeżeli chodzi o czyste powietrze dla mieszkańców powiatu, dla Wieliczki, <laughs> powiat jest zdecydowanie większy. Ja się naprawdę niezmiernie cieszę, że dajemy taki dobry przykład. Tak naprawdę mamy tutaj triumwirat dzięki aktywności fundacji, funduszom z Eko Małopolska, ze wsparciem powiatu wielickiego i przy udziale aktywnym kopalni właśnie chcemy wykorzystać te tereny, które tak naprawdę mieszczą się poniekąd w części miasta. Sam Park Świętej Kingi to ponad 7 hektarów w ścisłym centrum miasta, więc kopalnia już ma aktywny wkład, jeśli chodzi o generowanie czystego powietrza.